tvpodkarpacie.pl.
Na skrzynkę interwencji esanok.pl wpłynął sygnał dotyczący zapowiedzi wstrzymania wydawania żywności od listopada przez Polski Komitet Pomocy Społecznej. Faktycznie na drzwiach siedziby sanockiego oddziału PKPS zastaliśmy wspomnianą informację. Postanowiliśmy zapytać u źródła, co jest przyczyną takiej sytuacji.
Bezpośrednią przyczyną właśnie było to, że skończyły się środki i nie było po prostu skąd wziąć pieniędzy. Krosno naciskało nas, że nie wolno po prostu nam brać z usługowych pieniędzy na transport, było trzeba czymś zapłacić. W tym roku mieliśmy 5 tysięcy z MOPS-u i 921 zł z Gminnego Środka Pomocy Społecznej.
Jako Ośrodek Pomocy Społecznej jesteśmy obciążani przez Polski Komitet Pomocy Społecznej notami obciążeniowymi za transport i staramy się regulować te faktury na bieżąco. To, że brakuje nam środków finansowych na żywność, to nie jest jedyne. Niestety brakuje nam też środków finansowych na inne potrzeby, jak chociażby na przykład na pokrywanie opłat za domy pomocy społecznej. I są to już dosyć znaczne pieniądze, bo ponad 100 tysięcy złotych.
Środki, które zostały przewidziane, zabezpieczone na ten rok budżetowy, a zarazem kalendarzowy na potrzeby transportu, niezbędne środki zostały już jak gdyby wyczerpane.
Choć przerwa w dostawie żywności była niebezpiecznie bliską perspektywą, podmiotom przekazującym pomoc finansową na transport udało się zaplanować zabezpieczenie niezbędnych pieniędzy.
Zapewniliśmy koło PKPS-u w Sanoku, że to niezbędne dofinansowanie nastąpi i potrzebne środki zostaną przekazane. Szacunkowo po prostu dołożymy 3-4 tysiące złotych na niezbędną ilość transportów, która jeszcze będzie wykonywana w tym roku kalendarzowym, a zarazem budżetowym.
W tej chwili pracujemy nad wszystkimi poprawkami do budżetu, jeszcze na ten rok i mam nadzieję, że te środki finansowe znajdą się też w tym projekcie budżetu. Myślę, że to będzie kwestia dosłownie tygodnia, gdzie będziemy mieli to wszystko rozstrzygnięte.
Zniknęła kartka, zniknął problem. W listopadzie potrzebujący mieszkańcy miasta i gminy wiejskiej Sanok będą mogli udać się do oddziału PKPS, aby otrzymać żywność.
tvpodkarpacie.pl.